Czoklet, no co ty narobiłeś?
No to nie moja wina, ja przecież tą pracę domową oddałem. Wszystko byłoby dobrze.
No to ja nie moja wina, jakbyś oddał, to byśmy nie mieli teraz problemów.
No hej, przyniosłem ją do szkoły, to, że się gdzieś zgubiła tutaj, to, to nie moja wina, nie powinniśmy zostawać po lekcjach, ja chcę do domu już.
Przepraszam bardzo, nie powinniśmy zostawić po lekcji, powinniśmy oddać tę pracę domową, teraz nauczycielka w ogóle nas, nam nie da świadectwa.
No ale my to, my to, my to robiliśmy, spokojnie, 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 spokojnie.
O, ona tutaj jest. O, tam jest kolejna.
Yy, yy, wiesz co, chodź, chodź, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Słuchaj.
Jak mogłeś ją zgubić?
Nie zgubiłem jej, gdzieś mi wypadła, po prostu gdzieś tu w szkole jest, musimy ją tylko znaleźć, oddajmy ją nauczycielce i wszystko będzie dobrze, pójdziemy sobie do domu i nie będziemy musieli tutaj siedzieć po lekcjach.
No tak, na pewno.
Tylko gdzieś to musimy e, znaleźć. Chcesz butelkę?
No to po, powodzenia, powodzenia.
Proszę bardzo.
Wiesz co, ja nigdy w życiu już nie robię z tobą żadnych projektów, naprawdę. Wolę wybrać tę osobę, która jest najgorsza w klasie niż ciebie.
Ale nam się dobrze robiło ten projekt, jakby wszystko było w porządku.
No tak, na pewno, tak. Super byłoby, gdybyś go nie zgubił, okej?
E, co my tu... O nie!
To jest kla... To jest muzyka. Nie, ja wychodzę.
To jest klasa z muzyką. Chwila, chwila, chwila. Co my tu mamy?
O nie, chyba trzeba wygrać melodię.
Nie, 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 ja z muzyką. Ja umiem tylko do, re, mi, fa, sol, la, si, do i umiem śpiewać. Nie, nie śpiewać. E, umiem wierszyk. Kto ty jesteś, Polak mały i to tyle. E, więc...
A co tu...
E, nie, biblioteka. Nie, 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 chodź, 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 chodź. Ja nie, od, nie oddałem książki bibliotekarce jakieś...
A...
Jakieś pół roku temu i...
Wiesz co, ja nawet z tobą... Nie chcę się nawet z tobą pokazywać.
O!
Gdzie komuś...
Samolociki.
Przepraszam bardzo, ale to są czyjeś te...
O! Ale samolocikami sobie potam. Dobra, samolociki to, samolociki to jest ważne narzędzie do puszczania na lekcjach, więc ja tego nie oddam.
Czoklet! Skup się! Mamy godzinę, potem przyjdą, od razu już będzie rada pedagogiczna i tyle się skończy, wszystko już świadectwa będą zrobione.
Dobra, e, musimy to znaleźć. E, gdzieś musi ta praca domowa być. Tutaj mieliśmy lekcję dzisiaj, więc może... O nie, matematyka, geometria.
A ja nawet nie próbuję. Ja nawet nie próbuję.
pięć, dwa, ile rogów ma? Raz, nie, tutaj nie ma.
Nie, może kątów?
Tutaj nie ma trzy. Tu cztery, a tutaj zero. Nie, to tak nie działa.
Wiesz co, ale tutaj na zewnątrz, tylko uważaj, żeby cię nauczycielka nie przyłapała.
A...
Zobacz, tutaj są jakieś kolory dziwaczne.
Okej.
A to chodzi...
Chwila, ale może jeden, trzy, cztery? Jest takie coś?
Nie, a albo może słuchaj, że
jeden, trzy... Nie, wiesz co?
jak bardzo to jest rzadkie?
Ej, ja mam lepszy pomysł. Mam dużo lepszy pomysł.
Co? Co?
Ehm, włammy się do pokoju nauczycielskiego i tam będą rozwiązania do wszystkich e, egzaminów.
Tak, świetny pomysł. Jeszcze lepszy niż po prostu zgubienie ostatniego projektu na świadectwo.
O! Jeszcze lepszy pomysł. W F.
Co?
Co my tu możemy po W F-ować?
Nie, ja, ja mam, ja mam w takim razie zwolnienie. Ja w ogóle tak nie, nie idę.
E, na pewno tu jest jakiś... O, coś tu jest, poczekaj.
To jest schowek!
E, supply room?
Kantorek, nie wchodź tam.
A to... O, zobacz!
A co?
E, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania.
Można...
Czy my możemy... E,
E, Co ty zrobiłeś?
Chwila. E, czy je można jakoś popchnąć?
A, chyba nie, ale...
Chyba trzeba na nie najpierw coś położyć, wiesz?
<gasps> Może i zobacz, one powinny w takim razie pójść na te znaki zapytania, prawda?
Na te rogi. Na te rogi, tak. Wiesz co, ja myślę, że ta szkoła tutaj zdecydowanie za dużo na uczniach wymaga. Ja bym chciał sobie ostrożnie... O, uważaj, nauczycielka.
Widzę, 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 widzę.
Nie widzi nas. Musimy się jakoś prześlizgnąć na drugą stronę szkoły, tylko ostrożnie.
Um, to wiesz co...
Czy ona będzie sobie... O, o.
Okej, ona do nas idzie, ona do nas idzie.
Nie, nie, nie. Ona sobie pójdzie tam. Ona sobie pójdzie do tamtego rogu. Bardzo dobrze.
Aha. Tak na cicho.
Bardzo dobrze.
Ale wiesz, że jest jeszcze drugi nauczyciel. Że tutaj nie jest tylko, tylko jeden, prawda?
Wiem, wiem.
I oni nie mogą nas w takim razie w ogóle nawet zobaczyć, bo...
Wiem. E, biegniemy! Biegniemy, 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 biegniemy.
O, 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 o.
Oh.
Dobra, dobra, udało się.
E, co my tutaj mamy?
O.
Czy to jest... Czy my tu mamy samolocikiem?
O! Tu jest karta! Tu jest karta.
Chwila.
Nie wiem, czy to kantorka. Co ty robisz?
E, samolocikiem?
Co ty robisz?
O!
Co się stało? O, co ty...
Co się... Skrzynka się odblokowała? Mamy złotą kartę!
I tutaj też jest karta, weź to.
I zobacz, tu jest miska, ale tu... Chwila, czy to nie... Czy my nie mamy tego wziąć może jakoś?
Nie, może to nie o to chodzi. Hej!
Na te, na te armor standy?
Hej! Weź tutaj kartę. Tu jest karta.
Okej. Mamy backdoor keycard i supply room, czyli...
A...
E,
A, no, do, to jest kantorek, do kantorku.
do kantorko. To chodź, czekaj.
Tak.
Chodź tędy. E, czy to jest kantorek?
Uważaj.
To jest łazienka. O! W łazience na pewno będziemy...
Okej.
Zobacz! Hej, patrz.
Co? Siedem! Dobra.
Siedem i miedź. Czyli...
A tutaj coś jest ciekawego?
Czyli ten, y, tam, hej, ten, y, ten kształt miał, miał siedem, więc możemy tam y, ten kształt dać. Czyli pamiętaj, no tam na, będzie napisane na tym obrazku.
Okej, a miedź to było które?
Miedź to jest siedem, pamiętaj. E, teraz tak, tutaj.
O, plastyka!
Kolorki.
Poczekaj, ale zobacz, tutaj w takim razie mamy chyba dać takie same kolory, jakim jest nasza szkoła. Czyli um, nasza szkoła jakie ma kolory?
Nasza szkoła jest ceglana.
Nie, nie o to chodzi, że ceglana, jaką mamy tą flagę, tylko że musimy ją zobaczyć, bo ja jej nigdy nie pamiętam.
E, Gdzie jest flaga?
O, tam jest, widzisz? O tam, o tam, tutaj, za tym żółtym naszym autobusem. Więc nie wiem, czy to o to chodzi, czy to nie o to chodzi, albo może...
E, nie, wiesz co, nie o to chodzi. Bardziej jakieś trzeba wymieszać kolorki.
Patrz! A tutaj, hej, zobacz na to. Tutaj jest shapes, czyli mamy ten, e, no ten kwadracik, kółeczko i tak, i dokładnie.
Kształty.
I tutaj są kolory, więc może też to o to chodzi. Co ty na to?
Musimy, wiesz co, musimy jakby kolorki połączyć i coś z nich ma wyjść. Tylko niebieski plus brązowy.
Um,
Chwila, co, co się stanie, jak pomieszamy niebieski z brązowym? Chyba czarny, prawda?
no nie wiem.
Czyli to będzie czarny.
Sprób- spróbuj.
E, no ale to trzeba...
Kliknąć?
Co zrobiłeś?
Aha, to się zmienia się kolory.
<gasps> Okej.
Czyli musimy wybrać ten kolor szkoły. Tylko jaki jest kolor szkoły? Czy to chodzi o kolor tych tablic?
A.
To jest różowa tablica i niebieska.
Nie wiem, może chodźmy w takim razie do kolejnego tego.
Dobra, do damskiej.
To nie dla ciebie!
Czy, czy jest tutaj może kolejny, kolejna podpowiedź?
Ja tu tylko mogę wchodzić.
Nie ma.
Jest?
Nie ma żadnej.
O.
Dobra, ale w takim razie to załatwione. E, do szafek nie zaglądam, chyba że coś tutaj jest ważnego. E, tutaj coś ważnego?
Um, dobra.
Nie, tu nic nie ma.
Patrz, i tu jest ta geograficzna. A czy w geograficznej coś jest?
Okej. O, kraje. Dobra. I tutaj też coś trzeba zrobić. Mamy tutaj różne tereny i musimy je dopasować do czegoś może? Czy ty tu widzisz jakąś...
A jesteś... A może poczekaj, może to chodzi... Um, jak to powinno wyglądać?
Połączyć je razem.
A, dobra, no to ty to rób.
Poczekaj, tak. O, tak.
Aha.
E, albo i nie. Poczekaj. To się musi łączyć z... O, to będzie tak, na pewno. Tutaj będzie tak. Prawdopodobnie. A tutaj będzie...
Um,
A tak?
no chyba raczej nie.
Albo... Albo i nie, albo tak.
I też nie.
A... To ja nie wiem, może tu nie o to chodziło. Wiesz co, ja myślę, że rozwiązania będą tutaj. W tym.
Aha.
E, e, e.
Nie możesz się dostać, przecież tam jest wszystko już zamknięte.
No ale mam przecież... A nie, bo to jest backdoor, to jest... To nie jest ten, to nie jest to pomieszczenie.
Musicie pójść do kantorku w takim razie.
Gdzie jest kantorek?
Kantorek był w tej, w, na W F-ie, tam gdzie jest sala gimnastyczna.
Aha! Okej, czyli e, będziemy musieli znaleźć kolory...
Tylko uważaj, proszę cię. Uważaj na...
Kolory... Może tutaj? Ha? Ha? Nie. A może...
Uważaj na tych. Na...
Halo, dzień dobry.
Um, na...
Eee... School Colors, patrz! Fioletowy i pomarańczowy. Tutaj.
Okej, dobra, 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 dobra.
Fioletowy i pomarańczowy, fioletowy i pomarańczowy, fioletowy i pomarańczowy.
To poczekaj, wróćmy do, w takim razie do...
Eee...
Tutaj.
Tak.
Fioletowy i pomarańczowy. Pomarańczowy no to jest żółty. Ja chcę, ja chcę.
Eee, pomarańczowy to będzie żółty i czerwony, prawda?
E, a mogę, że... Tak. O! Dobra.
Mamy pięćdziesiąt minut. Pomarańczowy, a fioletowy to jest niebieski...
Tak. E, niebieski i żółty. Tak.
Niebieski i żółty.
Tak.
Nie, niebieski i żółty to jest zielony.
A, może masz rację. Czekaj.
Niebieski i czerwony.
O, no tak, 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 tak.
O! Jest!
Jest!
<gasps> Okej.
Co tu jest? Co tu jest?
Czy coś tam...
Zobacz.
Tu jest? Mamy guziki, które można położyć na bloku złota. Gdzie?
To złoto to jest ten, to jest na geograficznym.
Tu, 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 tu. Tak, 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 tak. W geograficznym i kładziemy pyk, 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 pyk.
I co teraz?
A.
O, pyk, pyk.
I, i no właśnie
E, zielone. Czy my mieliśmy dać zielony kolor?
nie wiem, czy, czy to w ogóle coś się wydarzyło, jakby...
Musimy chyba dać kolor... Musimy dać kolor kontynentu, na którym żyjemy. Czy to jest...
A.
Na jakim kontynencie żyjemy?
No, pewnie, że żyjemy tutaj, o, w Europie, czyli dobrze jest.
A...
Em, zielony, ale...
Jesteś pewna? Bo...
Tak, a poczekaj, a spróbuję w takim razie inny kolor. Czy jak nacisnę dalej, to będzie jeszcze inny?
E, no spróbuj.
Tak! <gasps> Poczekaj!
Okej, naciś...
To, to w takim razie to nie musi nawet chodzić o mapę, to może chodzić o jeszcze coś innego.
A...
Może zostawmy to tutaj po prostu i zobaczmy, czy to na pewno chodzi o to.
Tak, na razie kolorki niech sobie zostaną, a my idziemy dalej.
Chodźmy do tego.
Wróćmy się do schowka, tak.
Tak, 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 tak. Tylko uważaj, proszę cię, bo ja nie, po prostu nie wytrzymam, jak będę musiała z tymi nauczycielami rozmawiać. Naprawdę.
Miedziany, czyli trójkąt powinien mieć siódemkę.
Trójkąt musi być siódemka. Dobra, ma siódemkę. Na razie to tylko tyle wiemy.
E, no i to tyle kształtów, ile na razie wiemy. E, kolory, zobacz, znamy. Tu patrz, tu mogliśmy na sali gimnastycznej kolory zobaczyć.
No tak, wiem, wiem, ale zobaczmy, co jest w tym schowku.
A kraj? Dobra, schowek. Mamy kartę do schowka.
Tak.
O, proszę bardzo.
Co tu jest?
E, jakieś kartony i wędkę?
Okej. A wędkę?
Czy coś? Właśnie... E, do czego nam jest wędka?
Dostaliśmy wędkę?
<gasps> Wiem, do czego jest tam wędka, zobacz.
O, do przesuwania tych?
To chyba tak. O.
Eee, je... <gasps> Dobra!
Tak.
O nie.
Pyk.
O nie, to będzie trudne.
E, damy radę, damy radę, patrz.
To ja będę... To ja będę patrzeć i będę mówić, ale fajnie.
Pyk. Pyk.
Mhm.
Pyk.
Mhm, jeszcze trochę.
Pyk.
Dobra, udało się. Stoi.
Okej.
Stoi. Trochę krzywo, ale stoi.
Czy to o to chodziło?
Tak, raczej tak. Musisz w takim razie te cztery te armor standy tutaj postawić.
Okej. Okay. E, nie, oddaj! Oddaj!
On zabrał! I co teraz?
No nie, no nie, nie, ja się tak nie bawię. Na szczęście tu są inne wędki też. Proszę bardzo.
Czyli w takim razie one kradną jeszcze do tego? To jest kolejny challenge? O, dobra, udało się, super. I teraz tam. Nie, on jest, on jest dobrze, on nie jest wcale...
O nie, nie. Oj, oj, poczekaj, już.
Musisz go przekręcić znowu.
Okej, mniej więcej mój stoi. <gasps> Tak! Udało się!
Udało się! Udało się!
Co my tu mamy?
Co dostaliśmy?
Mamy, dostaliśmy kawałek pracy domowej. Mamy, mamy to, ale to jest drugi kawałek, więc...
<gasps> Poczekaj. Ja, jak kawałki? Co to ma oznaczać kawałki?
Nie, mamy...
Ja myślałam, że będzie po prostu dostaniemy naszą pracę domową, kropka.
E, kończył mi się tusz w drukarce i drukowałem na trzech kartkach, więc...
Czoklet!
E, spokojnie, spokojnie, zobacz, mamy przynajmniej już coś, tylko teraz musimy dalej...
No i co zrobiłeś?
Wiesz co? Ja myślę, że moglibyśmy o to rozwiązać metodą prób i błędów.
Dobra, no to to na pewno jest siedem, prawda?
Patrz, patrz. Tak, tu jest siedem, więc robimy cztery i teraz po kolei. Jeden,
Cztery.
Cztery.
Pięć.
Pięć.
Dwa. Dobra, to na pewno nie jest cztery. W takim razie biorę siedem.
Dobra. Uwaga. Dwa.
Aha.
Jeden.
Aha.
Cztery.
Aha. O, czterdzieści minut.
O, czterdzieści minut, dobra. Dwa. Pięć.
E, aha.
Dwa.
Aha.
Jeden.
Aha.
Cztery.
Aha.
O!
A!
Tak!
Udało się!
Okej, nie musieliśmy wcale patrzeć na podpowiedzi.
Co dostaliśmy?
O, zobacz!
Co?
To jest kompas! Czekaj, żółty.
<gasps> Co?
Czekaj, ja go, ja go ułożę tak, jak tutaj jest ułożony.
Ale czekaj, gdzieś my mieliśmy te kolory.
I...
Mieliśmy te kolory przecież w skali geograficznej.
Tak. Tak, i musimy to robić chyba tak, jak żeby, żeby na północ pokazywało, więc... E, dobra, ale, ale mamy tu babkę.
Ty lepiej uważaj.
Mamy tu facetkę, więc musimy obok niej przejść tak, żeby nas nie zauważyła.
Tak, lepiej. Panią mamy tutaj nauczycielkę, facetkę.
Facetkę mamy!
Co ty? Musimy w takim razie bardzo na, po na powoli.
Dobra. Dobra. Lecimy.
O.
Hop.
Dobra, parkour. A to biblioteka, ale y, stąd powinniśmy ten.
O! Musimy, ten, musimy tędy zrobić skrót. O, ona tu idzie.
To uważaj lepiej.
O, odwróć się, odwróć się, odwróciła się. Dobra, idziemy dalej. Sala geograficzna i teraz tak.
Mhm.
E, północ.
Co, jaki daje kompas?
Aha, nie, to pokazuje, który guzik jest jaki.
Okej.
E, czyli wiesz co, ja je tu sobie włożę do ekwipunku i teraz tak.
Mhm.
Ten jeden to ma być żółte.
Mhm.
Ten ma być czerwony. Ten ma być zielony.
Dobra, poczekaj. Jest zielony.
A ten ma być...
Ten, który został, niebieski.
Tak, niebieski. Proszę bardzo.
E.
I...
Jest!
Dobra, mamy i to w skrzynce.
Jest! Dobra, co dostaliśmy?
E, kolejną kartę!
<gasps> Czy jeszcze tylko jedno zostało?
Tak! Czyli zostało nam do rozwiązania muzyczne.
A... Muzyczne i mamy jeszcze...
Muzyczne.
Ale hej, mamy jeszcze z jakiegoś powodu um, po prostu butelkę. Co możemy zrobić z tą butelką?
Butelkę. Może trzeba ją napełnić wodą.
A myślisz, że w toalecie jest ten działający zlew? Przecież tutaj nawet mydła nigdy nie było.
E, w którejś toalecie musi być niespłukane.
Jesteś pewien?
E, tu nie.
Obrzydliwe w ogóle tak, by the way.
A tu?
Tu też nie.
Hej, ale my mamy jeszcze tutaj wyjście na zewnątrz. Czy my możemy?
Jesteś pe...
Możemy!
Jesteś pewien?
O, chwila.
<gasps> Okej, tutaj coś jest.
Lost and found. Guzik! Tak, to nam pomoże z muzyką.
Okej, dobra, to w takim razie na pewno?
E, czy coś tu jeszcze? Czy coś tu jeszcze? Patrz, tutaj! A, patrz, to jest podpowiedź ta, co rozwiązaliśmy już wcześniej.
A, dobra, to to już w ogóle nieważne.
E, a może tu gdzieś jeszcze coś jest? E, o!
Ja bym... W...
Cześć, Logan! E, też, też cię zamknęli w szkole, też ci nie pozwalają wyjść.
On chce...
No, znam ten ból, stary, znam ten ból, ale chodź.
On chce w takim razie butelkę wody, ale mamy tylko pustą butelkę i nie mamy w ogóle wody.
Skoro mamy diamentowy guzik, to klikam go tu i...
Aha.
<gasps> Tak! Tak!
Okej, czyli musimy y, kolorki y, znaleźć, więc...
Y, dobra, mów mi, który jest pierwszy.
Pierwszy jest różowy, ale taki bladoróżowy.
Y, poczekaj, już patrzę. Y, jest tutaj bladoróżowy, o ten.
O ten bladoróżowy, tak, to jest pierwszy.
Dobra, to ja zapamiętuję, tylko tu są dwa żółte, więc to może być problem. Dobra. Który dalej?
Potem jest turkusowy.
Y, taki, turkusowy?
Y, tak, taki.
Okej. I jaki dalej?
Potem jest żółty, ale taki żółty, żółty, a nie pomarańczowawy żółty, bo są dwa żółte.
Czyli poczekaj, to by było tak. Tym, tym, tym. Aha.
E, po tym żółtym ładnym jest, e, jest e, różowy, ale ten taki ciemniejszy różowy.
Mhm. Tym, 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 y, tym.
E, tym... O nie, potem jest ten zwykły żółty.
Zepsułeś! Jak jest potem?
Sorry, po, e, potem jest ten zwykły żółty.
Dobra, czyli czekaj. Tym, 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 tym. I potem jak jest?
Ten. I, i na końcu
Okej, tym. Szary. Nie.
niebieski i szary. Jest!
O, udało się.
Udało się! Udało się i mamy kafeterię. Musimy teraz...
E, o, czy tam będzie woda? Tam będzie woda na sto procent i mamy w takim razie butelkę i damy Loganowi.
Okej, ale os...
Mhm, mhm, mhm.
ostrożnie. Chodź, idziemy.
Może to Logan zjadł naszą tą, a nie pies.
E, myślisz?
Tak. On wygląda na podejrzanego.
Myśli...
Myślę, że on zjadłby.
Myślisz, że zjadł nam pracę domową zamiast psa?
Tak.
E, chwila, zgubiłem się.
Tak.
Gdzie jest kafeteria? W tą stronę.
Uważaj na nauczycielkę.
Spokojnie.
No tak, spokojnie, spokojnie. Jak nas przyłapie, to wszystko będziemy musieli zrobić od początku.
Ja już się, ja już się nie jeden raz wkradałem do naszej tutaj szkolnej stołówki, więc...
To się nie ma czym chwalić. To się nie ma czym chwalić.
E, mamy tutaj dużo jedzonka.
Tak, ale...
Mamy podpowiedź do kolejnego.
Cztery. <laughs> Zobacz, to jest...
Mamy wiaderko z wodą.
Okej, dobra, ale ja mam, bo ty... Aha, czyli wejdźmy do, do toalety w łazience i napełnimy to po prostu butelką wody.
Czy my, czy my damy Loganowi wodę toaletową?
On nam zjadł pracę domową w takim razie. Musi się po prostu sprawiedliwości zadość. No, dawaj, nalewaj.
Pyk. I teraz pyk.
Mam!
Masz?
Mam! Chodźmy do Logana.
Dobra.
Dajmy mu w takim razie naszą...
Eee, Logan, Logan, chcesz się napić może wodę z sedesu?
E...
Chodź, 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 chodź.
Przepraszam bardzo, jeżeli mu tak będziesz to reklamował, to on się w ogóle w takim razie na to nie zdecyduje, więc przepraszam bardzo, nie działasz na naszą...
Ej, mordo, mam dla, cie- mam dla ciebie Sprite'a. Mam dla ciebie Sprite'a.
E... Cicho bądź, trzymaj Logan. E, to weź mu tutaj, bo ja się boję. O, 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 nie, nic nie śmierdzi, co ty śmierdzi, nic się nie dzieje.
E, e, wcale nie, wszystko jest dobrze, wszystko jest w porządku.
<gasps> Co on ukradł?
E, co on nam ukradł? Chwila.
Co to jest?
E, czy on nam coś... Tutaj?
To ty mi ukradłeś pracę domową.
Mówiłam, że zjadł!
To ty mi ukradłeś!
Mówiłam, że zjadł! E, słuchaj, to w takim razie on ci ukradł jedną kartkę, ale dwie inne już były zgubione. O!
On mi ukradł wszystkie i je porozrzucał, ja ci to mówię.
Tak, na pewno, to wszystko jest wina Logana.
Panie dyrektorze, panie dyrektorze, ja mam, czy ja mogę już wyjść, czy ja mogę już wyjść, czy my, czy my oboje możemy już wyjść, przepraszam.
Mhm. My mamy! My mamy! Czy, czy, czy pan dyrek, panie dyrektorze?
E, komu ja to mam, czy mam to panu dać?
A może to trzeba, może musimy, wiesz, to jakoś połączyć czy coś, żeby, bo pan na przykład się nie podoba, jak to jest brzydko wydrukowane.
Czy ja mam to złączyć?
Może.
Nie. Czy ja mam to panu po prostu rzucić? Tak! Proszę bardzo.
I puść nas pan? Już?
Na i tak!
<gasps> Jej!
E, czy my...
E, um, wiesz, um,
E, czy my nie jesteśmy za duzi na tą szkołę?
nie wiem, może tak być. Bardziej mnie przeraża, co oni...
Czy, czy my też powinniśmy tak tańczyć? To tańczymy, uwaga. Jej! Y, wakacje! Co z tego, że jutro wszyscy wracają do szkoły, bo jest pierwszego września. Tańczymy! Cieszmy się ostatnim dniem wakacji! I uwaga, moi drodzy, dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę i widzimy się e, w kolejnym odcinku już w roku szkolnym. Trzymajcie się!